Witajcie na kanale.
Koti, koti!
<laughs> Co to dzisiaj będziemy robić?
Otwieramy następny prezent.
Jaki fajny prezent. A cóż to?
Dostałam to od twój, od, od babci i dziadka.
Od babci i dziadka. To jest konik, tak?
Następny konik. Pierwszy prezent otwierałam z takim konikiem, tylko czarnym.
Oho.
Miał, miał białą, miał białą grzywę i ogon i był czarny, białe plamki, a miałam też takiego, tylko całego białego.
No to się powoli robi niezłe stado. Okej, no to otwieramy.
Tak, te cztery. Mamy to.
Pokaż, co tam jest w środku.
Ile tego? Pierwszy pakunek.
To jest saszetka numer jeden.
Drugi. Trzy, trzy pakunki dzisiaj.
Saszetka numer trzy, no to jeszcze musi być saszetka numer dwa, proszę bardzo.
Dwa. I mam, i mam jeszcze tutaj takie podstawy. I mam tu jeszcze to.
Podstawka jakaś.
A trzy instrukcje!
Naprawdę? Proszę, pokażmy.
Tak!
Tu jest instrukcja dla konika i dla tej bramy, tak.
Dwa.
Tu jest instrukcja, żeby zbudować ten wózek dla y, taką przyczepkę, prawda?
Konie.
To jest przyczepka.
Tak, i tutaj przeszkody.
A, i jeszcze przeszkody, to jest strasznie dużo elementów.
A tutaj mamy tutaj.
Samochodzik i taczka. Poczekaj, nie machaj, poczekaj, pokaż chwilę.
Taczka. A to, to, to jest jabłuszko, a to jest, a to jest sianko, jeśli dobrze pamiętam. To jest sianko.
Tak, chyba to jest sianko dla konia. Tak, tak. A, i tutaj widzę, że numerem jeden jest, zaczynamy od bramy.
Tak. Więc od tego pakunku.
Od tego zaczynamy. Pokażmy jeszcze raz.
Tak, i będziemy chyba tego potrzebować.
Pakunek numer jeden. To było osobno, tak?
Tak, osobno.
No dobra. Postaw karton tak, żeby było widać, co budujemy. O tak.
Najpierw budujemy to,
Dobra, dobra. No to zaczynamy od pakunku numer jeden.
to, to.
Ok, do pracy.
O, malutkie elementy!
Są małe elementy.
Mam człowieka! Jeszcze co widziałam? O.
A ja konika. O, jaki malutki konik.
A!
Coś upadło?
Tak!
Mhm.
Ciało!
<laughs> Ciało człowieka upadło?
Tak.
Łapać ciało. Okej.
To jest Stefani i Emma. Najpierw buduję Stefani.
Okay. Popatrzmy, co jest, co jest w instrukcji. Zaczynamy od... O, tu proszę, można sobie zeskanować chyba i na tablecie, czyli tak. I, i ta podstawa, którą masz, jest ważna, widzę.
Jest bardzo ważne.
Jest do tego zestawu numer jeden. I faktycznie składamy człowieka.
Mam człowieka!
To jest do Stefanii.
Tak, Stefani. Tak dziwnie się pisze.
Postawmy ją koło konika.
Step, Stephani
Bo tak się pisze po angielsku. Stefani, tak?
i Emma.
Okej. Okay. Teraz mamy konika.
I proszę, i dziewczynkę.
On jest mniejszy, konik jest mniejszy.
Dziewczynka bumc zrobiona. I teraz konik.
Bum.
Potrzebujemy do niego jeszcze marchewki i zieleninki do marchewki.
Marchewki tutaj, tutaj bierzemy
I zieleninka do marchewki. A potem, jak zro... A, potem ona karmi konika. Momencik. I co potem dalej? A potem już składamy kolejne elementy. Ok?
ten elemencik.
To będzie to. Czyli poczekaj. Dobrze. Czyli tak, Stefani już karmi źrebaczka. Tu już mamy następne, następną podstawę, tak?
No, teraz następna.
Tu patrz.
Teraz potrzebuję...
Takiej brązowej, to tutaj proszę.
Tak, to. To daję akurat tu.
Tutaj na przedłużeniu i do tego tak.
To. Więc to idzie tu. Tutaj mamy.
Tak, pokaż. Mhm.
Tutaj mamy.
Tak.
Tak, tutaj mamy.
To teraz już mamy tę podstawę. No i teraz potrzebujemy, co to jest za taki guziczek?
Tutaj go się... Nie, zobacz. Zobaczcie.
Co to będzie?
Tutaj damy później marchewkę. To będzie sobie tak jadł.
A, faktycznie, czyli to jest ten moment, gdzie jest wbita marchewka.
Tutaj. <laughs>
Okej. Mamy stojak na marchewkę, bardzo oryginalny.
Następnie.
Teraz mamy długi klocek, który będzie za stojakiem na marchewkę. <laughs> Okej, czyli prace trwają, proszę bardzo. Pokaż jeszcze, weź włoski, żebyśmy zobaczyli stojak na marchewkę. No i dziewczyna nam zemdlała. Halo, dziewczyno, nie leżakujemy, wstajemy. Stefani, nie wydajemy takich dźwięków, bo się konik wystraszy, albo marchewka zjadnie. I teraz jakiś kwiatuszek do tego jeszcze chyba trzeba tutaj do dekoracja, tak, kwiatuszek.
Tak, bierzemy. Tutaj mamy.
Okej, to teraz jeszcze Koti-Koti robi kwiatuszek. No i pojawiły się już ścianki, to jest,
Zobaczcie, to jest tak. I tutaj jest miejsce dla konika. Tutaj dam sianko.
tak, to się mówi chyba, że to jest taki żłób, w którym kładzie się, yy, w którym kładzie się, poczekaj, poczekaj, pokaż mi ten obrazek jeszcze, bo to są te ścianki. I ten żłób na sianko dla konika. A tu co mamy? Kolejne dwa długie klocki i to będą podstawy tej budowli.
Teraz już będziemy.
Dobrze?
Co to jest?
Ok, czyli teraz mamy już boczne ścianki i zaczynamy budować tutaj, tak jak wspominałyśmy tam.
Cany.
Czyli jesteśmy na tym etapie. Przewróćmy kartkę. I teraz co nam tu dodaje?
Potrzebujemy teraz taki.
W górę, w górę rosną te ściany
Jeden taki, jeden taki.
po dwa. Tylko zauważ, kochanie, że jeden ma tutaj taki jeszcze wypustkę, to będzie na bidon czy na coś.
Za... O!
Jeden ma a podwójny, a drugi nie ma.
Nie, ja nie, nie. Ja mam takie.
Pokaż.
A, to są te, to są te, to są te.
Pokaż, pokaż je razem.
Tak, a ten idzie tu.
Jeden jest takim właśnie jakby z trzymadełkiem, ale, ale jeszcze kotuś za nimi są kolejne te dwa klocki.
Tu i tutaj będzie takie. O nie.
I tu, i tu, tak? Okej. Czyli co my tu mamy? Już ściany rosną. Tu mamy chyba takie na wodę poidełko. I teraz idą takie łuki, dwa.
Już tutaj mam. One idą tu i tu.
Zobaczcie, tu są takie dwa łuki. Odwróć stronę.
Następne
Co będzie dalej? O, i teraz zadaszenie już powoli szykujemy.
zadaszenie.
Proszę, zobaczmy.
Zadaszenie jedno.
Fioletowym.
Biorze, bierzemy teraz.
Bierzemy. Tak?
Dobra, poczekaj.
Ok. I rób dach.
Dobra, to.
Mhm.
No, no, co robisz?
No jak to? Od tej strony, gdzie jest kwiatek, idzie ten najbardziej pochyły klocek, tak? Ten najbardziej spadek, a potem już takie daszek, o tak.
Tak.
I teraz wyrównaj klocki, tak. Tylko żeby one były równo i nie szczypnij się, tak?
O.
O tak.
Ops, jest następna klatka.
Dobra robota. I teraz co my tu mamy?
O, co to jest? O. Kran! Kran, bo to jest kran z wodą.
Kran z wodą. Mówiłam, że to będzie poidełko. Pokaż, jest kran, pokaż kran.
Kranik! Ja się powiedziałam, co to, po co jest ten kran?
Kranik.
Po co jest ten kran?
Tak wydawało mi się, że to przezroczyste będzie poidełkiem. I tutaj dobudowujemy jeszcze wyższe ścianki, tak?
Cia. A teraz budujemy to, co chciałam.
A teraz budujemy jeszcze wyższe ściany, tak?
Czyli... Tak, bo to jest teraz... Bo to jest teraz dalsza część, zobaczcie. Tu i tu.
Bo to, te, te uchwyty, co ja mówiłam, będą do bramki, tak?
Pokażę.
Do pięknej różowej bramki.
Tutaj będzie.
Tu będzie bramka. Okej.
Jaka bramka? Przepraszam, ręka się nie da.
Mhm.
Dobra, teraz taki łuk.
Łuk.
Na razie z tyłu, bo z przodu mamy harmider.
Dobrze. I co tam dalej?
Dobra, teraz musimy... One idą tu, tu. Ja, ja pracuję jak mała pszczółka.
Jak mała pszczółka. I drugi łuk.
Drugi.
I obróć Koti-Koti te, yy, ten, tą budowlę w naszą stronę.
Teraz,
Tu pokaż dzieciom. No bardzo ładnie to wygląda.
teraz potrzebuję tego.
Niezła hacjenda. I co teraz?
Idzie ten tu. Proszę przewrócić stronę.
Tutaj nasze, mamy już pełne zadaszenie.
Dach.
Obróć tą budowlę dookoła, żeby pokazać. Tutaj jest marchewka, tutaj jest kranik, dwa łuki i jeszcze tu coś chyba musi zostać zbudowane.
Marchowa. Tak, ja wiem.
Co tutaj? A co tutaj dołączyłaś? To, co przed chwilą?
Nie, ja, te, nie, nie, te, to.
To, co to jest?
Tutaj na samym szczycie jest ten dachu, jest ten yy, uchwyt.
Tu?
No zobacz.
O, jeden? A.
Dwa przednie muszą być puste. O, tu jest, tak, w tym miejscu jest ten...
Tak. Będzie tutaj flaga.
A, masz rację, flaga i jeszcze jakieś logo, tak? Emblemat, który ląduje tutaj na frontonie.
Flaga!
Konstrukcję mamy gotową. Stefani wchodzi, tak? Przyniosła, co ona tu przyniosła? Pokażmy. Weź rączkę, bo nic nie widać, zasłaniasz rączką. Ok, ona przyniosła sianko, tak? Bardzo ładnie. I tutaj mamy taką fajną bramkę, super emblemat koński.
Zobaczcie, co zrobiłam zapasowych rzeczy.
<laughs> Wyrosła zielenina na, na fladze, tak? No po prostu super.
Pierwsza część! Pierwsza część!
Ok, pierwsza część, koniec części pierwszej.
Koniec! I zobaczcie, od, od samego początku to pokazywało, jak długo mamy, będziemy to robić.
Tak, jak pasek ładowania, tak?
Tak.
Jak w aplikacji.
I w końcu mamy już dokończyć.
Sukces. Dobrze, i teraz idziemy do książeczki numer dwa i do zestawu numer dwa.
Jej! Dwa.
Zestaw numer dwa i książeczka numer dwa.
To jest, to jest o ten.
Będziemy robić taczkę i samochód.
Mamy już ten.
Ok, do roboty.
O, i Emma do mnie przyjdzie.
No to proszę bardzo, zaczynamy.
Jej!
Czyli część numer dwa, to już nic nie zostało.
Robimy Emmę.
Emma, tak?
Tak, czyli Stefani, masz przyjaciółkę.
Jak już zrobisz Emmę, to co będziemy robić?
Emma!
Chyba taczkę.
Poczekaj, grabie! Grabie będzie trzymała Emma.
Tak, zdecydowanie Emma trzyma grabie.
To nie są takie grabie, tylko... To nie są takie grabie, tylko takie do przenoszenia sianku.
A potem będziesz robiła... Znaczy, to nie są grabie, to są widły. <laughs> Wróć, wróć. Drogie dzieci, to są widły. Tym się służą do tego.
Tutaj baby widły.
Połóż je na chwilę. Połóż, pokaż dzieciom. Połóż, ja sfilmuję. O co chodzi? Tym, tymi widłami tutaj nabija się <laughs> te widły, wbija się je w sianko i sianko się przenosi. Tak na przykład na przyczepkę albo właśnie do tego tutaj żłobu, gdzie karmi się konika.
Tak.
<laughs> To nie są grabie, okej.
Tik.
Dam się wkręcić, bo w ogóle nie spojrzałam.
Oni tutaj są.
Pokaż.
Tak, one są.
One nie są do grabienia, to są widły.
Nie, tak, tak.
Nie, to są widły do nabijania. One mają ostre końcówki. Okej, to przejdźmy, przejdźmy już do tej taczki.
Teraz to.
Tak, taczkę mamy gotową i Stefani wzięła się do pracy, a tutaj będzie co? Puchar, tak?
Tak, puchor. Mamy tego konika. A tutaj mamy siano. Siano to gdzie? E, e.
Możesz je dać też na, na daszek tam, tutaj, nad konikiem.
Dlaczego?
Bo często na różnych stryżkach też trzyma się siano.
Dobra.
Na takich nadstajniach na przykład.
Teraz, teraz bierzemy <gasps> auto!
Zaczynamy od a, konstrukcji auta, proszę bardzo.
A konstrukcja auta.
Opony!
Aha, czyli musimy znaleźć cztery takie elementy, żeby
Tak. Zobaczcie. Zobaczcie. Ja już robiłam koło, one są bardzo proste. Zobaczcie. Proszę się ten, ten. Trzeba tu mocno
włożyć, tak? I pokaż, co wyszło.
włożyć i mam koło.
Pokaż.
Mam koło. Pierwsze koło.
Okay. I takie cztery kółka.
Drugie koło.
Okej. Jak już zrobisz koła,
To co mam robić?
to trzeba je będzie jakoś przymocować.
Zobaczcie. To tak, tak.
Pokaż. Pokaż z boku.
Zobaczcie. Bierze się tak tu.
Jest tam od razu. Mhm.
Daje się to tu. Przyczepia. Mamy się koło.
Kliknięcie. Mamy koła. Dobrze. Jak już nasze auto będzie miało koła, będziemy potrzebować...
Trzy. Nawet nie dokończyliśmy. O, o.
Co to będzie? Wyposażenie samochodu?
Kierownica! Kierownica!
A no tak, kierownica.
Przepraszam.
To będzie kierownica.
Dobra.
No to pracuj. Pokaż, jak tam samochód. Postawisz go na chwilę, chciałabym go pokazać, ale yy, Koti-Koti, zasłaniasz.
Tylko bym musiała to tu.
Chciałabym pokazać.
Tak.
Chciałabym pokazać samochód. Możesz przy, przybliżyć? Na jakim jest etapie? Yy, pokaż. W środku już jest zrobiony. Czego mu jeszcze brakuje?
To zobacz. Teraz mamy to tu. Tutaj mam jeszcze. A ten o co chodzi?
Górna część szyby.
Czekaj.
<laughs> Zostało nam coś?
Nie zrobiliśmy jednego.
Hmm. Pod co on się miał znaleźć?
Poczekaj. Tak.
Popraweczki.
Tu, to tu. I dopiero teraz. Mam już samochód.
I już nie zostały nam żadne elementy.
Nie.
Chciałam powiedzieć, że ten samochód jest po prostu piękny. Pokaż.
Tak. Zobaczcie na obrazku.
Ja go wolę zobaczyć w rzeczywistości. Uważaj, kot za tobą.
Koto.
Uważaj, pokażemy drugą właścicielkę kanału.
Koti kot.
Kotek Ivy, przywitaj się z widzami.
Aj. Aj wiś.
Z widzami.
Dziękuję.
Kici, kici, kici. O, hello. No, kotek zainteresowany.
<laughs>
Pewnie pojazdem, bo się rusza. Czyli yy, pojazd gotowy. Czy coś jeszcze tutaj jest do zrobienia? Przewróć stronę.
Tak, jeszcze trzeci pakunek.
Ale przewróć stronę tutaj.
Nie, dlaczego?
No, chyba to tyle, tak?
Nie. Ta wszystka.
Jeśli chodzi o... Dobra, czyli trzeci pakunek.
Pokaż konika. A zasłaniasz wszystko rączkami. Pokaż na razie konika. Odwróć w drugą stronę. No taki powiedziałabym, że w środku pusty. <laughs> A ty, Ewunia, co myślisz? Kotkowi chyba się najbardziej podobają szeleszczące części. Czyli budujemy mm, taki wózek czy przyczepkę, jak to woli, dla yy, konika.
Konika! Jeszcze przyjdzie. Najpierw konika.
Siadło? Trzeba usiadłać konia, tak?
Siodło!
Ona tu jeszcze szczotkę do czyszczenia, bidonik i jaką szczotkę?
I pierwszy raz mam różową szczotkę.
A masz już szczotkę do czyszczenia konia?
Miałam szczotkę do czyszczenia zwierząt, ale szczotkę do czyszczenia kota konia nie miałam.
Szczotki takiej nie miałaś, tak?
Tak, tak, bardzo się ucieszyłam, bo miałam, bo miałam już pomarańczową i niebieską. Jest jestem.
Kot pilnuje naszej pracy. Bardzo dobrze. Konik jest już gotowy.
I zobaczcie, pierwszy raz mam takie płotki.
A tutaj co masz, pies?
One są w kształcie myszki.
Poczekaj, pokaż. A możesz pokazać na chwilę, bo strasznie machasz. Dobrze.
One wyglądają w kształcie myszki.
I myszki? Dlaczego myszki mówisz?
Pani nie widzi. Uszy, ciało, oczka.
A, ty tu widzisz myszkę. Nie, to takie ornamenty ozdobne są, tak myślę. No chodzi o te część.
To ty, a jeśli tak rozpychasz.
Kotek, o, kotek. A kto się tak rozpycha? Uuu. Kot bierze czynny udział. Dowiedziała się, że tu robimy kanał, który, którego jest właścicielką. I po prostu przyszła się porządzić. No co? Czyli przyczepka ma tak wyglądać. Pokaż. Koti-Koti, jak tam? Ale tak musisz lepiej przymocować klocki, żeby ta przyczepka na razie trochę fruwa.
Jest!
Już? Konia tam ładujesz? Powoli. I już przyczepka wygląda całkiem profesjonalnie. Poczekaj, poczekaj, nie wracaj jeszcze. Pokażmy. No dobrze.
Następna strona. Teraz na dole obracamy ją do góry. Noga. Potrzebuję takiego, takiego. Ten idzie.
Będziemy robić mechanizm jezdny, drogi koniku. I co to się zrobiło? Brawo, brawo Koti-Koti. Pięknie to wszystko wygląda, ale nie piszczymy, córciu. Nie piszczymy. Proszę, przyjedźcie tutaj. O, bardzo fajnie. I teraz,
Poczekajcie, ja wiem, jak na tym konik jeździ. Zobaczcie.
czyli przyczepka jest tutaj gotowa w instrukcji. O, i tutaj jeszcze mamy Stefanii, dobrze.
Tak jeździ. To pani tak jeździ.
Eee, I teraz, co będziemy teraz budować? Przewrócisz instrukcję?
Teraz, teraz będziemy budować takie, taką przeszkodę jakby.
Przeszkoda dla konia jest tu?
Nie ta. To będziemy.
Aha, która jest tu? Okej.
Co to była za przeszkoda? Pokaż, pokaż.
Obrotowo.
Wow, bardzo fajna. Poczekaj, to jest przeszkoda, przez którą skacze koń, rozumiem, tak?
Tak.
I ona tutaj na obrazku po zmontowaniu też tak wygląda. Co to, drugą przeszkodę teraz montujemy, tak?
Tak. A jeszcze tutaj ma, mamy to.
I ta... Ale poczekaj, no tu jest... Aha, czyli my do tego doszliśmy momentu.
Tak.
I teraz taką budujemy przeszkodę.
Tak, i teraz już będziemy budować już ostatnią przeszkodę.
I ona jest faktycznie tu, a ta poprzednia jest tu. Bardzo rozbudowany zestaw, powiem Ci.
Bardzo najlepszy zestaw, jaki budowałem, ale serio.
Super. Bardzo fajnie. Czyli dziadek i babcia mieli dobry pomysł na prezent.
Tak.
Super, bardzo dziękujemy. O, proszę, kto tak ładnie skacze przez przeszkody?
A teraz obrotować!
Konik.
Tak.
Dobrze, teraz zobaczmy jeszcze tutaj, co tu się dzieje. Tutaj zostało picie, tutaj zostały kwiatki. Tak, tutaj Stefani pracuje, a tutaj towarzystwo jedzie. Hmm, może niech ominą instrukcję, w której jest pokazane, że zrobiliśmy drugą przeszkodę. I na razie to widać twój rękaw, kotek, w tym, więc w kadrze chyba jednak duży konik skacze przez te przeszkody.
I ostatnie to... Haps.
Może trochę poskacze ten konik, co?
No bo ma, mało przeskakuje przez ten.
Może go przywieźć. Mhm. A duży?
Przez ten.
Przez tę, tak? Tę przeszkodę.
Tylko jedna osoba musi kręcić, a druga...
Tak myślisz, że on aż tak skacze?
Tak. Tak.
No nie wiem, nie wiem, czy to się tak aż bardzo... To nie jest chyba karuzela dla koników. <laughs> Może ktoś...
Nie, że to jest tak.
Aż tak, myślisz? Niezły trening. No konie chyba aż tak wysoko nie skaczą. Ale zaraz zobaczymy. Dobrze. W takim razie zobaczymy, co konik potrafi. Czekaj, bo tutaj auto nam się jeszcze rozkłada troszeczkę. Dobrze, dobrze, już poprawiłam. Ok. Dobrze, czyli bardzo fajny zestaw. Jesteś zadowolona, mam nadzieję. Dobra robota i pozdrawiamy naszych widzów. Proszę pomachać koniki, ładnie widzą. Pa, pa!
Pa, pa.